Witam Państwa serdecznie w wideopokazie dla sklepu www.kupujez.pl. Pokażemy dzisiaj kubki Duo, dwie sztuki. Jest to firma Bredemeijer. Są to kubki termiczne, czyli długo utrzymują ciepło, jak i zimno podawanego napoju. Tak wygląda opakowanie tych szklanek. Szklanki można znaleźć pod nazwą Duo na naszej stronie lub ewentualnie symbol. Symbol można znaleźć w opisie pod naszym filmikiem. Pokażę, jak taka jedna szklanka wygląda na żywo. Są to oczywiście szklanki z podwójną ścianką, dlatego też mają takie możliwości jak utrzymywanie temperatury zimnej czy ciepłej. Tak wygląda ta szklanka od środka. Tu mamy spód. No i oczywiście tutaj podwójna ścianka. Rączka, tutaj logo jeszcze producenta. Dziękuję Państwu za uwagę. Serdecznie zapraszam do oglądania naszych innych wideopokazów, jak i do zakupów na naszym sklepie www.kupujez.pl.